Przed miejscowością Jeże w powiecie piskim znalazłem drugi cmentarz yy, ewangelicki, dawny cmentarz ewangelicki. Lub bardziej to, co z niego zostało. Widzimy tutaj, że jest bardzo mało nagrobków, ale jestem zdziwiony, że to, to w ogóle jest tutaj. Bo znalazłem inny cmentarz, który był na mapie, a tego cmentarza niestety na mapie nigdzie nie znalazłem. Teren jest ogrodzony. Wyżej są schrony po niemieckie, do których za chwilę się udam. No, ale jestem mile zaskoczony, że tutaj jest jeszcze coś takiego.
Nie ma żadnego napisu, nic nie ma. Marek, co tam za górką jest?